No siema, witam was widzowie w waszym ulubionym kanale na YouTubie, czyli StroxeChad, dokładnie tak. A w dzisiejszym odcinku moim wyzwaniem będzie pokonanie trzech najtrudniejszych technik PvP. Na początek zmierzę się z przeciwnikiem w walce na Nemosy. Wiem, że jest to jedna z najcięższych tak naprawdę tutaj wyzwań na tym serwerze. A właśnie co do serwera, to właśnie będziemy grać sobie dzisiaj na clearmc.pl, dokładnie tak, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. No i co, jeśli uda nam się tutaj wykonać te wszystkie trzy zadania poprawnie, to oczywiście uda nam się otrzymać tutaj rangę twórca, także myślę, że bardzo fajnie. A to co resztę, jakie wyzwania przygotowałem na dzisiejszy odcinek, to oczywiście dowiecie się oglądając ten film. Ja na wstępie jeszcze poproszę was o zostawienie łapeczki w górę, no i zasubskrybowanie tego kanału, jeśli jeszcze tego jakimś cudem nie robicie. No dobra, a więc my przejdźmy do pierwszego wyzwania. Oczywiście tutaj nemosiki ćwiczyłem sobie dość wcześniej. Wiem tutaj mniej więcej jakie taktyki, widzę, że tutaj gracz jest też, tutaj nie ma Minecrafta Premium, aczkolwiek to nie znaczy, że jest słaby. Jak widzicie, zrobił mi full boxa, dosłownie ja nawet nie mogę się rozkopać, co nie? Oj, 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 gościu tutaj ogarnia delikatnie. No i też może być problem, też może być problem, moi drodzy. On tutaj woduje mi to syćko. Staram się mu zabrać wodę. Dobra, będę tutaj... Aha, już mi mieczyk... Oddawaj miecza, oddawaj. Stary, co to jest za gościu, co nie? Jakiś dziki. Gościu jest naprawdę dziki. Gościu jest naprawdę dziki. I stary, ja nie wiem, co to jest. Jakiś powolny on... Nie, mi się po prostu nie chce, widzowie. Mi się po prostu nie chce. Przed chwilą, jak grałem sobie przed odcinkiem, ćwiczyłem, byli to naprawdę słabi gracze. O co chodzi? Widzowie, teraz dałem sobie wodę na pasek i tutaj, znając techniki, które mnie moi znajomi uczyli, czyli nemosowania, spróbuję tutaj wygrać. Widzę, że gracz już nie jest taki dobry, więc sobie tutaj mu nemosika zrobimy. Oczywiście, że tak, tutaj zabudujemy. On mi tutaj będzie stawiał, widzowie, to jest oczywiście, że tak, wiadome. Wezmę sobie tutaj, wezmę, w ogóle co ja gadam, widzowie, wezmę. Pierwsze co musimy, to podkopać się do góry i zabudować się tutaj, żeby oczywiście tutaj on miał ciężej. No, halo, halo, ziomek, dobra, w takim wypadku nie wiem co się robi, widzowie, tak szczerze, nie będę was... Nie, no nie mów, nie mów, nie mów, wracaj tutaj kolego, wracaj, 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 wracaj. Albo możemy mu tutaj zrobić nemosika w sumie, czemu by nie? Cyk, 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 cyk. Nie no, on będzie tak w kółko latał? Ja nie wierzę, widzowie. Co za ziomuś, co za ziomuś. Trzeba tutaj wszystko zabudować w takim razie. Oby, oby, oby mi się z nim tym razem udało, dobra. Ty, bo on mnie jeszcze tutaj rozwali. Dobra, tu, cyk. Cyk. Okej. I ziomek jest już na mosiku tak zwanym. Tutaj, nie no, stary, czemu on ucieka? Dobra, jest jednym łebie, jest jednym łebie, jestem dwóch. Okej, ale na spokojnie. Wiem, żeby tylko nie stracić. On to traci, on to niszczy tym, więc ja sobie tutaj będę nawalać na spokojnie. Wiem, że jest taki triczek, widzowie, trik kosmonaucik tak zwany.
Ale widzę, że on się sam łebuje, widzowie. To jest po prostu, to jest coś po prostu innego. Możemy go rozkopać tutaj. Podbić. O dokładnie tak. I on jest teraz podbity i ciężej będzie móc ten trafić, wyrobić. I totemik, oczywiście, że tak. Czyżby? Czyżby to już to? Widzowie, ostatnie, ostatnie hity, tak naprawdę. Dobra, postawiłem mu dźwignię. Ta? Nie, nie postawiłem. A, dobra, teraz jest. No i spokojnie powinniśmy ziomeczka sobie pokonać. Także pierwsze zadanie mamy zaliczone. Walka na jakże tutaj moje znienawidzone przeze mnie krystale. Ponieważ jest to naprawdę tutaj bindy robią dużą robotę. Jedyne co mam to na perełki tak naprawdę binda. Także będę mógł sobie tutaj szybciej perełkami, ale widzę, że gracze tutaj ogarniają. I tutaj kto jest na dole, ten przegrywa. Także dobra, zabudowaliśmy mu to. Teraz go hitnąć. Widzowie, teraz go podbić trzeba tylko. Dobra. O, mam mało. Dobra, on już nie ma totemu, ale ja muszę sobie podjeść, dobra. No spokojnie, ważne nie panikować, chociaż tutaj spocenie jest dość... Oj, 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 ale głupio zrobiłem, widzowie, ale głupio zrobiłem. Dobra, na spokojnie. A jakbym się tak kopać pod niego? Tutaj postawić to. Zrobić taką demolkę. Dobra, to niestety nie pomogło. Dobra, dobra, ziomeczka znalazłem. Troszeczkę pouciekał przede mną. Także sobie go pogonimy chwilę. Dobra, poszedłem tutaj w górę. No nie, przegrałem, ja nie mogę. Spokojnie, ja muszę mieć je tutaj blisko. Ja widzę, jeszcze scrolluję pasek, także jeszcze jestem betą w tego Minecrafta. Ale spokojnie, myślę, że tutaj na spokojnie na tym serwerze jestem w stanie się nauczyć do perfekcji. Tutaj go zabudujemy, okej, okej. Tutaj żeby nic nie mógł nam postawić tak naprawdę. Oj, ziomeczek się boi krateczki, ziomeczek się boi krateczki, dobra, spokojnie. On na pewno ma jakieś słabe strony, trzeba tylko to umieć wykorzystać. Gdzie on jest? Dobra, lecimy za nim, no jak ktoś ucieka, to się go goni, proste, że tak. Dobra, teraz trzeba go podbić. Oj, totemik, koledze. Dobra, zjedzmy sobie. Szybka perełka. Dobra, zabudowaliśmy. I on będzie cykał perełki zaraz, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Perełka za niego. Hit. Dobra, jestem na pół HP, dosłownie. Także sobie totemik zmieniam. Nice, udało się. A moim ostatnim zadaniem będzie po prostu pokonanie normalu i widzę, że jest ten kolejny ziomeczek, także miejmy nadzieję, że uda się zrobić jakąś fajną strefkę i jakąś fajną akcję wam zaprezentować. A jeszcze kończąc, korzystając z waszej uwagi, to napiszcie, czy chcecie odcinki z Anarchii GG, bo wiem, że dużo ludzi lubi to oglądać. Ja teraz prowadzę streamki z Anarchii GG, także myślę, że coś ciekawego miałbym wam do zaoferowania. Także dajcie znać, czy jakiś odcineczek z Anarchii, jakieś losowanie, konkursik, coś takiego byście chcieli. A ja oczywiście postaram się to w kolejnym odcinku zrealizować. I no, on tutaj bije w ogóle, on jest w ogóle widzowie, on bije tym mieczykiem do strefowania. Także widać, że tutaj gracz niedoświadczony, aczkolwiek możliwe, że chciał dać nam fory.
Dobra, ja tutaj go muszę teraz, stary, pokazać klasę. Muszę strefę zrobić. Także strefka dla widza musi być. Pyk, pyk, pyk. On tutaj ma, stary. Oj, gorszy ping trochę ma. Dobra, cyk. No, on tutaj już chyba bez widzowie, bez jakiejkolwiek szans. Mogę spróbować go nawet złapkować. Oczywiście nie przejmujcie się, że skina nie mam, bo akurat mi się coś z kontem zepsuło. Ale myślę, że to się spokojnie naprawi. Dobra, pyk, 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 ziomeczek tutaj bez szans. Dobra, zamieniamy mieczyk i koniec. GG widzowie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo.